Cześć, Swords and Sandals trójka, Tributum Ultratus, czyli tu. Tributum gramy tobą, nie? Bo to już się skończyło, więc wchodzimy w Tributum. O, The Kratos Project. Potrzebujemy level 52. No to lecimy. O, już poleciał. Tutaj jest level ZT? Nie. Tutaj nie ma levela za walką, ale jest mało expa do zdobycia. Się też dużo zdobywa. Marius. Ta nasza siła to jest mocna. No, nie zleciał ten Marius. Ile mamy tych punktów? 51, no to nieźle. Jeśli będzie jeszcze jeden odcinek z Tributum, nie? No to po drodze mamy jeszcze odcinek z Antares. No tak nam koło wylosowało, jak szykowałem ten odcinek w live też, nie? Na Lutus. Tutaj znowu poleciał w przepaść. Tutaj Tyger. Masz krytyka. 5000.
Dobra, ale dostał. Pokonany. Co ja mam tu rozdać? Zwiększymy sobie krytyka. Elgin. No i dostał krytykę. Szaman Grufut. No co, no odcinki lecą. Krytyk. No, tego twojego Majka to ja nie podgłosim, bo on jest na maksa. Ale ta gra to nie jest głośna. Tak jest, nie? Masz chociaż tyle ściszone. Ratshi. Dostaniesz coś? No, na przykład krytyka. Nie mam wymarzonego samochodu.
I teraz bijamy level 52. No. Myślę, że live'y nie są od tego, żeby mówić o tym, jak się poruszam po mieście. Ale dobra. Tu mamy miejsce, tak? Więc może coś się w miejscach znajdzie? Szczerze, wątpię, żeby to było lepsze od naszej broni. Jest 296. Ja nie mam tyle kasy, żeby tak próbować. Mogę spróbować. A co innego wydam kasę? Coś jeszcze się tu sprzeda? Nie. Strength jest jeden. Vitala. Alignment na minus, no ja mam na plus. Trochę kasy wydałem, ale zobaczyć chcę, czy ta broń będzie lepsza. No tak, bo tu mi gra liczy, że chcę dołożyć dwuręczną do dwuręcznej. No dobrze, jakoś ten damage się zwiększył, więc można powiedzieć, że zrobiłem dobrą wymianę. Platos do pokonania. Można było się spodziewać, że będzie Platos, skoro chapter był zatytułowany Platos. Ale może będzie jakiś inny Platos. Nie przeglądałem sklepów z ubraniami, nie uznałem to za potrzebne. No raczej mógłbym nawet odpuścić kupowanie czegokolwiek. A, to jest 678, ale ma przy tym zdaje się więcej życia niż normalnie. Wow. Krytyk 870. Okej. Ja bym musiał chyba ci heksa władować. Intelekta jakiegoś mam, nie? No nie zniszcz mnie. Chyba to zrobisz. Okej. Z Platosem się nie przegrywa, ale są wyjątki. Czas w takim razie na zakupy. Pyk. Jakiegoś intelekta mamy, nie? 500 magiki.
Już mu rękę urwało. Krytyk śmiertelny wszedł. Dobra, do tego krytyka nie rozwijam. Resist. Może się przydadzą. Chapter 17 complete. One three army. 1/3 armii? Okej. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Za chwilę kolejne live'y. Ja będę chciał, myślę, dzisiaj zrealizować wszystkie, co tam czekają na realizację. Cześć!